La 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 la. Hmm, dziwne. Robi się jeszcze dziwniej. Okej, dosyć. Co tu się dzieje, Sam? Wypowiedziałeś komuś wojnę?
Nie, Sue, chcę, żebyś zwróciła uwagę naszym zwierzakom.
Sugerujesz, że to pieguska?
Pieguska, Puszek i pani Pyrka.
Tak, czasem mają swoje humorki.
Jeśli nasze artykuły nie będą miały fortecy, te łajzy nas całkiem okradną.
Fortecy? Nie wiem, czy to wykonalne, ale myślę, że uda mi się stworzyć dla nich domek.
I to mi się podoba.
Hej, kochani! Dzisiaj zrobimy prawdziwy domek dla naszych artykułów szkolnych. A oto przygotowane wcześniej elementy.
Na razie nie przypomina to żadnego domku.
Spokojnie, niedługo będzie. Najpierw musimy przykleić tylną ściankę do podstawy. Ostrożnie. Okej. Teraz boczna ścianka. I druga. Lepiej?
No cóż. W końcu zaczyna go trochę przypominać, ale gdzie jest dach?
Już się za niego zabieram. Potrzebujemy takich elementów.
No i dobrze, bez nich pieguska z łatwością by go zniszczyła. Wiesz, jaka z niej niezdara.
Musimy być ostrożni, żeby i dach, i domek się idealnie połączyły. O tak, udało się. Hmm, czas na wystrój wnętrz. Przygotowałam już półki do domu, pora je przykleić.
Ale skąd będziemy wiedzieć, jak wysoko je zawiesić?
Zastanów się i trzymaj te kredki. Jakieś pomysły?
Mam cię narysować?
Pewnie, ale dopiero jak skończymy. Popatrz, postawimy kredki w tym miejscu.
Ale spójrz na tę pustą przestrzeń na górze.
Właśnie, zaznaczmy więc, gdzie zawiesić półkę. Dzięki temu kredki spokojnie się zmieszczą.
Idę robić więcej takich tub.
Wspaniale, a ja przykleję w międzyczasie naszą półkę.
Nie półkę, tylko sufit.
O tak, Sami, masz rację. A to będzie strych.
Co to?
To, hmm, przedpokój? Którędyś trzeba wchodzić, prawda?
Nie głupie. A co z przodem? Będą tu jakieś drzwi?
Oczywiście, że tak. Tutaj.
W takim razie weź to.
Racja, zaklinaczu tektury. A więc?
Gotowe.
Dobra robota, zatwierdzam.
Dzięki, Sami. Teraz trzeba przykleić te elementy do drzwi.
Co mam robić?
Zrób zawiasy. Dasz radę?
Oczywiście, że dam.
To bardzo wąskie elementy, więc lepiej jest użyć mniej kleju. I przód domu gotowy.
Musimy go tylko przymocować.
Świetnie, Sami. Użyłeś rurki i patyczka, żeby zrobić zawias?
Tak.
Zobaczmy, czy działa. Najpierw go przykleję.
Na bank działa, w końcu robił je sam mistrz.
Nie wątpię w to, Sami.
Dzięki mnie będziemy mieć najlepszy domek na świecie.
<laughs> Zgadza się. Zrobimy tu jeszcze małą niespodziankę. Popatrz.
Co to może być?
No, zgaduj.
Muszę pomyśleć.
Bez pośpiechu.
O, wiem, to będą specjalne przegródki na pisaki.
Dokładnie. Potrzebujemy jeszcze tego. Poznajesz?
Hmm, tego nie było w projekcie.
W jakim projekcie? Ten rzep będzie zamkiem do naszego domku.
Serio? Bo za solidnie to on nie wygląda.
Nie wyciągaj pochopnych wniosków sam. Zobaczysz, że będzie solidny i niezawodny.
Faktycznie działa bez zarzutów.
Nasz domek jest już zabezpieczony.
Hmm, trochę pusty ten dom.
Już to naprawiam. Zróbmy jakiś przybornik z kilkoma przegródkami.
Wow, ale to będzie ekstra.
Wszystko będzie tu miało swoje miejsce. Gotowe.
O-o, ale mam dużo pomysłów. Idę coś tworzyć.
<laughs> Okej, Sami. Ja wobec tego dokończę nasz domek. Brakuje tu komina, prawda? Zrobiłam go już wcześniej z czterech jednakowych kawałków tektury i wycięłam kształt.
Może coś wejdzie tędy na święta. I zostawię kilka nowych pisaków.
Hmm, kto wie, może. I jak tam twoje projekty?
Sekunda. Na początek to pudełko. Możesz w nim trzymać różne drobiazgi na strychu. Do tego te tubki na kredki, które obiecałem. I ta mega fajna kryjówka na specjalne przybory.
Wow, ale super! Tylko że przydałoby się ją jakoś ozdobić.
Ech, jak mogłem o tym zapomnieć? Zaraz wracam.
W porządku, Sami. Przygotowałam już wszystko.
To zacznę ozdabiać z tej strony, a ty zajmij się resztą.
Hmm, wolę czary.
Wow, wygląda ekstra, Sue. Czekaj, a dach taki zostanie?
Nie martw się, nie zapomniałam o dachu.
Su, patrz, co zrobiłem.
Super, Sami! W samą porę. Właśnie będę wprowadzać pierwszych mieszkańców. Tu wsadzimy notesik. I włożymy szufladkę na miejsce. Gumki do mazania damy tutaj. I odłożymy na strych. Kredki i flamastry będą w tych tubach. Pasują idealnie.
Eee, ech, ciężkie to. Największa przegródka w naszym domu.
Super.
Uch, ech.
Włożę ją tu.
Nie zapomnij o kleju, Sue. Daj go na strych.
Okej. A pisaki włożymy w te przegródki. Genialnie! Teraz wszystko jest bezpieczne.
Wymyśliłem legendę o naszym domku.
Zamieniam się w słuch.
Dawno, dawno temu w dalekiej krainie na YouTubie żyli sobie Sam i Sue. Pewnego dnia postanowili, że zrobią piękny domek.
I co było potem?
Był on tak piękny, że następnego dnia wszyscy widzowie zbudowali identyczny dla siebie. I cały świat wypełnił się wspaniałymi budowlami, takimi jak ten magiczny domek na artykuły szkolne.
Podoba mi się. Mam nadzieję, że to prawda i wkrótce będzie ich więcej. Dowiemy się dzięki łapkom w górę i subskrypcjom.
Właśnie! Subskrybujcie kanał Ludziska! Miłego dnia!
Pa, pa!
Pa, pa!